Którego poprosimy o kilka słów na temat naszego najbliższego rywala, którym w czwartek będzie zespół Śląska Wrocław. Panie trenerze.
Ja myślę, że to jest kolejny bardzo ważny mecz dla nas. Śląsk jest w bezpośredniej walce o to piąte miejsce, także po prostu gramy o podwójne punkty. Koszalin wygrał pierwszy mecz we Wrocławiu, co było bardzo ważne zwycięstwo, ale teraz jak przegramy, po prostu tracimy tą przewagę, którą Koszalin osiągnął w meczach Śląskiem. Muszę powiedzieć, że Śląsk jest bardzo dobrą drużyną, że ostatni mecz z Turowem przegrali, ale naprawdę może się powiedzieć, że przegrali wygrany mecz. Turów może być, że troszeczkę był zmęczony po meczu z Podgoricą w Pucharze Europy, ale starali się, walczyli, ale naprawdę Śląsk w tym pojedynku był lepszy. Wiemy, że podstawowym graczem Śląska jest Skibniewski, że Skibniewski naciąga ich wszystkie ataki, że on jest ten, który robi naprawdę dużą robotę w drużynie. Mają dobrych podkoszowych, bardzo dobrze spisuje się ten Mladenowicz, mają na obwodzie rzucających tak, że będziemy musieli jeszcze raz zagrać bardzo dobrą zespołową obronę, że wszyscy będą musieli naprawdę walczyć na 100%, ale ja wierzę, że jak wszyscy to zrobią, że wygramy ten mecz.
Czy macie Państwo jakieś pytania do trenera?
Coach powiedział wszystko.
Panie trenerze, pytanie dotyczące naszej drużyny. Lekić i Bigus, dwóch środkowych zawodników w ostatnim meczu w zasadzie statystyki na zero. Ani nie wyszli, ani nie zagrali. A z czego to wynika?
Nie, Lekicia już nie ma w drużynie, a Bigus dopiero wraca po kontuzji. Także Bigus dopiero pierwszy prawdziwy trening z drużyną zrobił wczoraj.
Bierze go pan pod uwagę w kontekście czwartkowego meczu, czy raczej jeszcze dostanie czasu trochę?
Tak, na czwartkowy mecz już będzie brany pod uwagę, tak.
A pytanie jeszcze odnośnie Stricklanda, bo po tych pierwszych meczach chwalił go pan, później nagle się okazało, że zrezygnował pan z niego. Jaki był powód?
Nie, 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 to nie tak. To nie, że ja zrezygnowałem z Stricklanda. Ja bym bardzo chciał Stricklanda w drużynie, ale po prostu tutaj już wcześniej niż ja przyjechałem, mieli dogadani po prostu takie rozwiązanie umowy z nim. No on troszeczkę się zastanawiał tamto, ale w końcu powiedział, że już niestety no, jego głowa już jest poza Koszalinem. I to nie, że ja niego nie chciałem, to po prostu on wykorzystał to, co wcześniej już miał dogadane i poleciał do Stanów.
Nie wiadomo, gdzie on będzie grać.
Ja mogę powiedzieć, że to, co mi powiedział, że ma jakąś tam opcję w Turcji i albo pójdzie gdzieś na asystenta do jakiego koledżu.
A co do Śląska, Skibniewski to jest ta najsilniejsza broń Śląska, czy jakaś inna opcja?
Nie, Skibniewski jest po prostu zawodnikiem, który trzyma cały Śląsk w rękach. I on jest ten, który napędza ich atak, on jest ten, który daje podanie do zawodników. On nie, że jest on pierwszy rzucający albo coś, ale po prostu jest naprawdę dojrzałym, prawdziwym rozgrywającym.
Powrót do składu Śląska Adama Wójcika, no to taka dosyć ciekawa postać.
Ja myślę, że nie wiem, no to kto tam gra, jak gra, to jest ich sprawa, że Wójcik naprawdę kiedyś był bardzo dobrym graczem, na pewno nie zapomniał grać w kosza, ale też prawda jest taka, że ma swój wiek i że jest po bardzo poważnej kontuzji, po operacji, także zobaczymy to.
Uważa pan jego dojście do kadry Śląska za wzmocnienie tego zespołu, czy wręcz przeciwnie?
No to musi pan zapytać trenera Śląska.
W składzie już nie będzie Lekicia, zostaje nam 11 zawodników. Czy jakieś tam rozmowy były między panem a klubem w sprawie ewentualnego uzupełnienia kadry o 12 koszykarza?
Na tą chwilę nie będzie nikogo, dlatego że po prostu klub się musi zmieścić w budżecie, jakiego ma. O jakie wzmocnienie będzie możliwe dopiero, jak się znajdzie jakiś nowy sponsor.
Dobrze, czy to już wszystkie pytania z Państwa strony?
No i tak.
Zatem dziękujemy Państwu, dziękujemy Panu trenerowi. Do zobaczenia podczas meczu.